W większości mazowieckich samorządów wszystko jest już jasne. Są jednak takie, w których ciągle nie znamy nazwisk nowych włodarzy. Rozstrzygnie to druga tura wyborów samorządowych. Żeby pomóc Państwu w decyzji, na kogo oddać swój cenny głos, w tym tygodniu w naszych programach proponujemy spotkania z kandydatami na wójtów, burmistrzów i prezydentów, którzy zmierzą się w drugiej turze. Grzegorz Miśtal, witam w programie Zawsze na temat. Na pierwszy ogień idzie Żuromin. Tam w niedzielę dojdzie do starcia pomiędzy urzędującą burmistrz Anetą Goliat a obecnym sekretarzem Urzędu Miasta Płocka Michałem Bodenszacem. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dodajmy jeszcze, że Aneta Goliat nie należy do żadnej partii politycznej. Startuje z Komitetu Wyborczego Wyborców Anety Goliat. W pierwszej turze otrzymała niewiele ponad trzydzieści dwa procent głosów. Michał Bodenszac zaś startuje z Komitetu Wyborczego Wyborców zero dziewięć trzysta, to jest, rozumiem, kod pocztowy. I w pierwszej turze otrzymał prawie czterdzieści jeden i pół procent głosów, także wszystko jest jasne. Drodzy Państwo, musimy na samym początku powiedzieć, że Państwa rywalizacja ma drugie dno, ponieważ pan, panie Michale, był zastępcą Anety Goliat na stanowisku wiceburmistrza gminy i miasta Żuromin i stracił pan tę posadę w dwa tysiące dwudziestym roku. Dlaczego?
A to jest pytanie do pani burmistrz, ponieważ to pani burmistrz podjęła taką decyzję.
Pani burmistrz, dlaczego nie chciała pani dłużej współpracować z panem Michałem Bodenszacem?
To nie jest tak, że nie chciałam współpracować. Po prostu został pan Michał Bodenszac odwołany w drugiej naszej kadencji, bo pierwszą kadencję pracowaliśmy razem wspólnie i wspominam ten czas bardzo dobrze. Współpraca układała się również tak, jak należy. Natomiast w drugiej kadencji nie wiem, co się zadziało, ale tej współpracy między mną a zastępcą nie było. Nie było wspólnego języka, wspólnych celów, które inaczej rozumieliśmy te same zagadnienia, inaczej podchodziliśmy do tych samych tematów. I oczywiście rzeczą normalną jest, że jeżeli nie ma współpracy na tak, na, na,
Mhm. Odpowiedzialnym, eksponowanym stanowisku, to trzeba się rozstać.
dokładnie tak, no to nie ma możliwości kontynuowania takiej współpracy.
Mhm. Panie Michale, czy chciałby się pan jakoś odnieść do tego, co się stało?
E, Nie, myślę, że nie. Myślę, że to, co pani burmistrz e, powiedziała ze swojej strony, powinno wystarczyć. Ja mogę powiedzieć z perspektywy czasu, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Dzięki temu, co się wydarzyło, mogłem zdobyć dodatkowe doświadczenie w samorządzie, chociażby teraz w samorządzie płockim. Spojrzeć na Żuromin z innej perspektywy, nabrać nowych pomysłów, posłuchać trochę lepiej mieszkańców, więc nie ma tego złego.
Rozumiem. Jedne drzwi się zamykają, drugie się, drugie się otwierają.
Dokładnie tak.
W naszej dzisiejszej debacie postanowiliśmy oddać głos samym mieszkańcom, którzy będą zadawać Państwu pytania. Na samym początku, na rozgrzewkę, pytanie o zagospodarowanie wolnego czasu i o rozrywkę ludzi młodych.
Co z imprezami dla młodych ludzi? Gdzie są te cudowne dni miasta, które były w tym mieście organizowane? No niestety, ale młodzież narzeka, że nie ma imprez dla nich. Co z tym zrobicie?
Bardzo dobre pytanie. Rzeczywiście musimy pozyskiwać więcej środków na wszelkiego rodzaju wydarzenia kulturalne, głównie adresowane do ludzi młodych. Nie ukrywam, że oczekiwania, jakie młodzi ludzie mają, również nie są, nie są małe, tylko one rosną z, wraz chyba też z, z postępem czasu. Robimy oczywiście różne takie imprezy dla młodzieży z okazji Dni Miasta, tylko że jest takie oczekiwanie, ażeby na przykład miasto zaprosiło artystę z górnej półki i na przykład kwota, jaką, jaką miasto może zapłacić, po prostu nie jest w stanie takiego artysty zapłacić, który kosztuje osiemdziesiąt tysięcy, na przykład nieosiągalna w tej chwili dla mojej, dla mojej gminy.
Kwota nieosiągalna dla, dla małej gminy. Mhm.
Ale mam na to rozwiązanie, bo uważam, że należy wrócić do tej formuły, która miała jeszcze wcześniej, zanim zostałam burmistrzem, miejsce. Uważam, że powiat z miastem, jeżeli zechciałby te Dni Miasta organizować, wtedy tych środków byłoby więcej i, oczekiwa- i oczekiwania młodzieży również, które rosną, tak jak podkreśliłam, można by realizować.
Mhm. Pan Michał Bodenszac?
Trudno się nie zgodzić z mieszkańcem. Faktycznie oferty dla młodych mieszkańców naszej gminy, takiej oferty kulturalnej nie ma. Tylko przeważają koła gospodyń wiejskich, imprezy dla seniorów to jest zdecydowanie za mało. Ta oferta powinna być szersza dla różnych grup społecznych, wiekowo również. Rozwiązaniem jest pozyskiwanie funduszy zewnętrznych na tego typu wydarzenia, chociażby w ramach środków, które oferuje samorząd województwa mazowieckiego. Nie wolno obrażać się na samorządowców z województwa mazowieckiego. Nie można też obrażać się na lokalnych przedsiębiorców, którzy mogliby być sponsorami tego typu imprez.
A kto się obraził?
Nie wolno się obrażać.
Aha, rozumiem. No dobrze, kolejne pytanie jest związane z codziennym komfortem życia, a konkretnie z tym, gdzie mieszkańcy mają parkować swoje samochody.
Chciałabym zapytać, czy po wygranych wyborach e, kandydaci zrobią coś e, z parkingami, ponieważ na daną chwilę z parkingami na mieście jest duży problem.
Pan Michał?
Tak, to prawda. Przy czym należy wskazać, że ile miejsc parkingowych by nie było, zawsze będzie ich za mało. Ja uważam, że samorząd ma cztery rozwiązania. Po pierwsze, nie robić nic. Po drugie, zrezygnować z zieleńców, co jest moim zdaniem złym rozwiązaniem. Po trzecie, wprowadzić płatne parkomaty, co moim zdaniem jest również złym rozwiązaniem. I czwartym rozwiązaniem, które ja bym rozważał, to jest wprowadzenie ruchu jednokierunkowego w centrum Żuromina, po to, żeby tych miejsc parkingowych stworzyć więcej. Taka idea była już rozpatrywana kilka lat temu, wtedy Wystąpiła z tym, z tym pomysłem wystąpiła jedna z komisji Rady Miejskiej. Pani burmistrz dość sceptycznie podchodziła do tego rozwiązania, zaproponowała wtedy konsultacje społeczne. Myślę, że warto do tego rozwiązania wrócić.
Pani burmistrz?
Tak, uzupełniając właśnie tutaj kolegę, były rzeczywiście konsultacje społeczne na, na temat zmiany organizacji ruchu na ulice jednokierunkowe. Niestety nie było zgody mieszkańców. Uważam, że jesteśmy po to, żeby słuchać mieszkańców i, i uważnie i też realizować ich oczekiwania. Rzeczywiście tych miejsc parkingowych jest ciągle będzie za mało. Tak jak tutaj pani mieszkanka nasza tutaj zasugerowała, jest ich mniej, ale jest ich za mało, ale my ciągle te nowe miejsca tworzymy. I się okazuje, że ile byśmy tych miejsc nie tworzyli, bo wybudowaliśmy wiele nowych miejsc parkingowych, ciągle jest ich za mało, a może powinniśmy wziąć przykład z Warszawy, kończąc, może powinniśmy w ogóle wyprowadzić ruch samochodowy z centrum miasta, naszego miasteczka. Też takie głosy mieszkańców słyszałam. Wiadomo, że jest to rzeczą w tej chwili nierealną. Jeżeli mogę jeszcze, panie redaktorze, jedno zdanie do tych dni, dni króciutko.
Króciutko. Mhm.
Tutaj, tak jak Michał wspomniał, my rzeczywiście składaliśmy również wnioski o środki chociażby do Urzędu Marszałkowskiego, do innych instytucji, ale nie zawsze otrzymujemy, nasze wnioski nie zawsze są po prostu pozytywnie rozpatrzone, ale trzeba to robić i do, zmierzać, żeby te dni były coraz bogatsze i miały ciekawszą ofertę kulturalną.
Wielkim problemem małych miast, małych miejscowości w Polsce, także Żuromina, jest to, że ich społeczności się starzeją i miejsca te się wyludniają, ponieważ młodzi uciekają do większych ośrodków. Tego zjawiska dotyczy kolejne pytanie do państwa.
Zasadnicze pytanie było chyba skierowane odnośnie młodzieży, która stąd no, widać, że ewidentnie ubywa jej, a miasto się starzeje. Gdzie są jakieś pomysły na stworzenie nowych miejsc pracy? No i żeby ta młodzież tutaj jednak została.
No właśnie, jak zatrzymać w Żurominie ludzi młodych? Pani burmistrz.
Jeżeli chodzi o ludzi młodych, to bardzo się cieszę, że w końcu na naszych terenach inwestycyjnych pojawił się inwestor, który będzie tworzył nowe miejsca pracy. Uważam, że młodych ludzi można zatrzymać tylko poprzez ciekawą ofertę, jeżeli chodzi o y, zatrudnienie. Jeżeli młodzi ludzie będą mieli pracę, będą mieszkania i będzie możliwość w, w sposób ciekawy spędzać czas wolny, to myślę, że wówczas nie będą po prostu z naszego miasta wyjeżdżać. I tak jak wspomniałam, cieszy fakt, że w końcu po wielu latach znalazł się inwestor. Zapraszam kolejnych inwestorów, bo mamy tereny inwestycyjne, mamy Żuromińską Strefę Aktywności Gospodarczej. Więc w mojej ocenie recepta na zatrzymanie ludzi młodych w Żurominie jest tylko jedna. Tworzyć ciekawe miejsca pracy.
Miejsca pracy. Pan Michał?
Ja tylko uzupełnię to, co wspomniała pani burmistrz. Faktycznie po kilku latach udało się zainteresować inwestora, przy czym jest to inwestor z branży drobiarsko-rolniczej i utworzy w ciągu trzech lat pięć miejsc pracy.
O tym jeszcze będziemy dzisiaj mówić. Mhm.
Ale chciałbym uzupełnić, że jeśli chodzi o młodych, to nie tylko oferta miejsc pracy, która jest ważna i samorząd jest od tego, żeby stwarzać warunki dla tych, którzy tworzą miejsca pracy, czyli dla biznesu, dla przedsiębiorców, w tym wspierać biznes lokalny w tworzeniu tych miejsc pracy, ale oprócz pracy ważne jest również to, gdzie młodzi ludzie mogą spędzać czas po pracy, a więc to są właśnie elementy kulturalne, elementy sportu, elementy miejsc wypoczynku i rekreacji, ale również mieszkalnictwo komunalne. Niestety od kilku lat mieszkalnictwo komunalne w naszej gminie nie rozwijało się w ogóle, chociaż jest um, pozwolenie na budowę, budowę budynku komunalnego, które jednak od kilku lat leży i mam nadzieję, że niebawem zostanie uruchomione.
Panie burmistrz, rzeczywiście leży budownictwo komunalne w Żurominie?
No nie do końca się mogę zgodzić z tym, co tutaj mój przedmówca powiedział, dlatego że jeżeli chodzi o zapotrzebowanie na mieszkania komunalne, to ja osobiście z własnego dziewięcioletniego doświadczenia nie widzę, ażeby była to aż tak ogromna potrzeba. Ale uważam, że jeżeli mamy mówić o rozwoju naszego miasta i o tym, żeby oprócz tych miejsc pracy młodzież miała możliwość w sposób ciekawy spędzać swój czas wolny, trzeba również pomyśleć o mieszkaniach komunalnych, ale chcę zaznaczyć, że w Żurominie bardzo rozwinęło się mieszkalnictwo wielorodzinne, mamy nowe osiedla w mieście, więc jeżeli chodzi o tą kwestię, to uważam, że oczywiście trzeba o tym myśleć.
Mhm.
Nasza Żuromińska Spółka Komunalna ma w planach wybudowanie mieszkań komunalnych, ale dzisiaj priorytetem jest oczyszczalnia ścieków.
No. Mieszkania w Warszawie w dużych ośrodkach są teraz tak horrendalnie drogie, że dostęp tanich, tańszych mieszkań może być bardzo dużym atutem też, żeby zatrzymać w danym miejscu młodych ludzi. Wiadomo, że aby skutecznie rządzić miastem, powiatem czy gminą, trzeba mieć poparcie radnych albo ze swojego klubu, albo radnych tworzących koalicję. O to właśnie pyta jedna z mieszkanek Żuromina.
Zarówno pani Aneta Goliat, jak i pan Michał Bodenszac nie mają większości w Radzie. Proszę powiedzieć, w jaki sposób państwo będą walczyć o koalicję, o zdobycie po prostu większości, o to, aby można było działać i rządzić skutecznie.
Pan Michał?
Może odniosę się do tego, co powiedziała mieszkanka. Ja nie mam zamiaru walczyć o koalicję, ponieważ w mojej naturze nie jest walka, tylko rozmowa i nową Radę Miejską znam doskonale. Nie ma znaczenia tak naprawdę w małym samorządzie, z jakich komitetów pochodzą radni. Znaczenie ma to, czy jest wola do współpracy i rozmowy. Z mojej strony taka wola jest. Zresztą znamy się lokalnie wszyscy doskonale. Nie, nie widzę tu żadnego problemu.
Myśli pan, że tę wolę współpracy też pobudzi w, w innych, tak?
E, tak, tak. W Radzie jest wielu moich znajomych, kolegów, koleżanek. Nie widzę problemu współpracy w przyszłości, czy to z Radą Miejską, czy również z władzami powiatu żuromińskiego, jak również z województwem mazowieckim.
Mhm. Panie burmistrz?
Ja odpowiem krótko. Uważam, że burmistrza i radnych wybierają mieszkańcy. I jeżeli y, burmistrz chce naprawdę służyć swoim mieszkańcom, który, którzy mu zaufali, i radni, których również wybrali ci sami mieszkańcy, to uważam, że zawsze ta współpraca powinna mieć miejsce. Jeżeli ona nie ma miejsca, to znaczy, że ktoś po prostu przez powinna mieć miejsce.
Znaczy, no, powinna mieć miejsce, ale, ale nie zawsze jest, prawda? A i bez tego trudno skutecznie rządzić.
Nie zawsze tak. Dokładnie. Dlatego uważam, że trzeba współpracować i na, na, na zasadzie tej współpracy budować porządny, dobry, rozwijający się samorząd.
Kolejne pytanie jest związane ze spędzaniem wolnego czasu na świeżym powietrzu, najlepiej wśród zieleni. Pytanie to dotyczy tak zwanego klepiska.
Chciałabym również zapytać o to miejsce, w którym się znajdujemy, czyli kiedyś tutaj był park, a w tym momencie jest to miejsce nazywane Klepiskiem. Jestem bardzo ciekawa, jaki jest pomysł na to miejsce, dlatego że latem podczas upałów jest to miejsce, które bardzo się nagrzewa. I <laughs> to właśnie w tym miejscu powinno być najwięcej ludzi, bawiących się dzieci, cieszących się pogodą i tym miastem.
Jaki mają Państwo pomysł na klepisko? No i to jest też pytanie, które zahacza o to, jak nie dopuszczać w mieście betonozy, prawda? Jak nie dopuszczać do zabetonowania wielkich fragmentów miasta. Pani burmistrz.
Park, o którym wspomniała Pani, przeszedł rewitalizację zanim zostałam burmistrzem, więc nawet był, był to projekt z dofinansowania, więc nie można było tam wiele zmieniać, bo była trwałość projektu. W tej chwili tam, gdzie jest to możliwe, staramy się ten beton zdjąć, robić nowe nasadzenia drzew, roślinności. Też kiedyś złożyłam taką propozycję, ażeby na końcu właśnie tego wspomnianego parku rozważyć kwestię, wcześniej o tym mówiliśmy, miejsc parkingowych. I, i można by to też również zrobić w taki sposób, żeby było więcej zieleni, bo przecież można w różny sposób te parkingi organizować, aniżeli po prostu no, utrzymywać tę te, tą betonozę.
Mhm.
Ale mamy w Żurominie piękne nowe parki, więc myślę, że jeśli chodzi o zabawę mam z dziećmi, to pewno wybór jest.
Pan Michał?
Akurat ten temat to mój konik, ponieważ dwa lata temu byłem współinicjatorem wniosku w ramach budżetu obywatelskiego Zielony Żuromin. Zakładał on odbetonowanie części tego parku, czy też tego klepiska, jak to zostało wspomniane przez mieszkankę. Niestety, mimo poparcia tego wniosku przez większość mieszkańców, nie został on w całości zrealizowany, ale coś się zadziało, więc częściowo został odbetonowany, ale również w swoim programie wyborczym mam właśnie rozwiązanie dla tego miejsca, czyli stworzenie tężni z, z zielonymi pergolami. I myślę, że to rozwiązanie by było dobrym dobrym miejscem dla wypoczynku nie tylko dla starszych osób, ale również dla młodszych. No i miałoby ten aspekt zdrowotny.
Wracamy do tematu, o, o, o który już zahaczyliśmy. W Polsce jest prawie dwa i pół tysiąca gmin. Każda z nich pragnie pozyskać inwestorów, bo idą za tym większe podatki, nowe miejsca pracy i większe szanse rozwojowe. I właśnie tego, jak przyciągnąć przedsiębiorców, dotyczy kolejne pytanie.
Pytanie bym miał do kandydatów na burmistrza. E, czy mają jakieś pomysły na ściągnięcie inwestorów tutaj właśnie na teren naszej gminy?
Pani burmistrz.
Wspomniana podstrefa ekonomiczna, którą utworzyliśmy, która oczywiście daje możliwości zwolnienia z podatków różnego rodzaju przedsiębiorców, więc cieszę się, że ten pierwszy przedsiębiorca się pojawił i absolutnie zdementuję, że to nie jest kwestia pięciu miejsc pracy, ale to może później, tak jak pan redaktor wspomniał, będę mogła więcej na ten temat. No na pewno mamy również dla naszych inwestorów ulgi w podatkach od nieruchomości, czyli każdy nowy przedsiębiorca, który zakłada swoją działalność gospodarczą na naszym terenie, mamy taką uchwałę, która zwalnia go z podatków od nieruchomości przez okres dwóch lat. Myślę, że to jest jedna z, z większych zachęt. Zachętą jest również na pewno to, że warunki, jakie, jakie ma Żuromin, na przykład to, że mamy szkolnictwo zawodowe, że można na przykład powalczyć o to, że w danej branży, branży może powstać nowy kierunek kształcenia tych właśnie przyszłych pracowników, którzy mogliby tą praktykę odbywać w danym zakładzie pracy.
To też atut.
Więc myślę, że, że jesteśmy otwarci na, na przedsiębiorców. Jest, co więcej, chcę o tym powiedzieć, ciągle pracujemy nad planami zagospodarowania przestrzennego. To też ma znaczenie, ponieważ staramy się też wyjść naprzeciw oczekiwaniom przedsiębiorców, którzy chociażby tereny, powiedzmy, rolne chcieliby zamieniać na produkcyjno-usługowe czy też inne.
Mhm.
Więc cały czas staramy się być otwarci i, i zachęcamy inwestorów do Żuromina.
Pan Michał?
Ja również o tym planie zagospodarowania chciałbym wspomnieć. Plan zagospodarowania jest takim narzędziem, które powinno żyć. To znaczy, jeśli jakiś inwestor lokalny ma pomysł na zmianę planu zagospodarowania, to to powinno dziać się na bieżąco. Jest pomysł, jest uchwała o zmianie planu i należy zmieniać plan. Nie zbierać tego latami i, i wykonywać dopiero po pewnym czasie, bo biznes, biznes nie lubi czekać. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, tak jak już wspomniałem wcześniej, nie wolno obrażać się na lokalny biznes, ponieważ to tam tworzone są miejsca pracy. Kilka lat temu powstała żuromińska, żuromińskie ciało przedsiębiorców, które było takim ciałem doradczym przy burmistrz. Niestety to jest martwy twór i nie jest wykorzystywana wiedza, którą mogliby się podzielić przedsiębiorcy w zakresie tworzenia miejsc pracy. I myślę, że tworzenie miejsc pracy mogłoby się odbywać również na bazie żuromińskiej spółki, Żuromińskie Zakłady Komunalne. Część usług publicznych mogła być przekazana do żuromińskich zakładów komunalnych, a to automatycznie by generowało potrzebę zatrudnienia dodatkowych osób do realizacji tych usług.
Żuromin to nie tylko miasto, ale także gmina. Dobry włodarz w swoich działaniach powinien kierować się dobrem wszystkich mieszkańców, także tych z niepełnosprawnościami. Tego właśnie problemu dotyczy kolejne pytanie do kandydatów na urząd burmistrza miasta i gminy Żuromin.
Co pani burmistrz, pan burmistrz, jak, jak przejdą, zrobią właśnie dla tych osób, które nie są w Żurominie bezpośrednio, tylko są poza Żurominem. Pierwsze wioski, Wiadrowo, Cierpi, Dąbrowa, Olszewo, Franciszkowo. W okręgi, ja mówię, najbliższych, co, pani, co pan burmistrz zrobi dla tych mieszkańców? Niepełnosprawne oczywiście, osoby, które nie mogą sobie dać rady.
Pan Michał?
To jest również jeden z punktów wyborczych mojego programu, czyli uruchomienie elektrobusa. Elektrobus, który pełniłby funkcję transportu publicznego nie tylko na terenie Żuromina, ale również wokół najbliższych miejscowości, czyli Wiadrowa, czyli Cierpigorza, czyli Brudnic, czyli Poniatowa. I to jest rozwiązanie właśnie dla osób, które mają problem z dotarciem do Żuromina, do usług publicznych typu szpital, typu przychodnia, urząd, czy również cmentarz oraz kościół. A takie rozwiązanie elektrobusa byłoby dla nich bardzo korzystne.
Pani burmistrz?
A ja jeszcze dodam, że bardzo ważnym takim rozwiązaniem jest to, co tutaj niektórzy krytykują, na przykład koła gospodyń wiejskich, te spotkania seniorów. Przecież w tych miejscowościach, o których pan mówi, mamy świetlice wiejskie. One zostały wszystkie wyremontowane. I nie trzeba się specjalnie przemieszczać do miasta z danej miejscowości, żeby wziąć udział w jakimś wydarzeniu kulturalnym. Może się to dziać na miejscu u tych osób i uważam, że o tym też powinniśmy pamiętać. No i oczywiście uzupełniać to o kolejne ciekawe oferty, które chociażby powinny odbywać się z udziałem osób niepełnosprawnych w Żuromińskim Centrum Kultury, które należy te oferty jeszcze bardziej wzbogacić, urozmaicić właśnie dla tej grupy odbiorców.
Od dawna bijemy na alarm, że starzenie się polskiego społeczeństwa to jedno z największych wyzwań, z jakim przyjdzie się nam mierzyć, tym bardziej, że obecnie już co czwarty Polak ma ponad sześćdziesiąt lat i proces ten będzie postępował. Bardzo zasadne jest więc kolejne pytanie o politykę senioralną.
Czy będą dbać właśnie o seniorów, żeby w starszym
Seniorów, ale oczywiście chcemy jeszcze bardziej się temu problemowi przyjrzeć i, i, i też wyjść naprzeciw oczekiwaniom. Mamy klub seniora, jak najbardziej właśnie te, nie wiem dlaczego, ale tak z taką ironią i czasami wyśmiewane koła gospodyń wiejskich.
Ale to są wspaniałe organizacje, nikt nie mówi o nich z ironią, to są wspaniałe organizacje, które prowadzą wspaniałe kobiety.
No właśnie, ale no właśnie słyszę, że no nie chcę tutaj już wymieniać osób po nazwisku, bo, bo jestem kulturalną osobą i nie będę wymieniała po nazwisku, że często właśnie osoby, które pełnią ważne funkcje publiczne, w jakiś sposób ironiczne o tym mówią, ale uważam, że to jest niesamowicie ważna rzecz, żeby koła gospodyń wiejskich, kluby seniora, młodzież. Mieliśmy na przykład imprezę Łączymy Pokolenia w Żurominie. Trzeba takich wydarzeń y, organizować coraz więcej, bo to właśnie o to chodzi, żeby, żeby młodzi ludzie uczyli się po prostu y, szacunku do ludzi starszych i żeby ci ludzie starsi też jak gdyby przekazywali im tą swoją wiedzę i doświadczenie, a ono naprawdę jest bardzo bogate i bardzo ciekawe i warto się wsłuchać, bo ja często uczestniczę w tym i wiem, że ma to ogromną wartość dodaną.
Mhm. To był chyba przytyk do pana, panie Michale. Czuje się pan wezwany do tablicy, nie?
Nie, nie, nie. Być może kogoś innego pani burmistrz miała na myśli. Jeśli chodzi o politykę senioralną, to przede wszystkim gmina i miasto Żuromin tej polityki nie ma, więc jednym z pierwszych punktów, który powinien nowy burmistrz zrobić, to zaproponować nowej Radzie Miejskiej program senioralny. I tak też zrobię. Ten program nie powinien skupiać się tylko i wyłącznie na klubie seniora, ponieważ tak naprawdę tam docierają osoby, które są najbardziej otwarte, te, które są w stanie wyjść do ludzi, ale trzeba pamiętać, że seniorzy to również osoby, które nie są w stanie wyjść do ludzi i ich trzeba otoczyć opieką, w tym opieką zdrowotną. I tu również w swoim programie wyborczym mam propozycję profilaktyki zdrowotnej, w tym profilaktyki zdrowotnej dla osób starszych.
I teraz pytanie, które łączy wiele różnych problemów, wiele różnych interesów. Żuromin jest otoczony chlewami i kurnikami. W powiecie są setki tysięcy świń i miliony kur. Ich hodowla w różny sposób zatruwa życie mieszkańców. Tego problemu dotyka ostatnie zarejestrowane przez nas pytanie do naszych gości.
Jaka jest Państwa wizja dotycząca tego, żeby pogodzić to, jak bardzo uciążliwe jest dla mieszkańców duża ilość chlewni i kurników w regionie, czyli zapachy, czyli truchła zwierząt, które są rozrzucane w regionie?
No właśnie, jak pogodzić interes hodowców zwierząt z prawem mieszkańców do normalnego, zdrowego życia z troską o środowisko? Czy to jest w ogóle możliwe? Pan Michał.
To musi być możliwe. Moim hasłem wyborczym jest gmina przyjazna dla każdego, więc w Żurominie powinno być miejsce dla każdego, kto tam mieszka, bez względu na to, jaką pracę wykonuje. W kadencji dwa tysiące czternasty dwa tysiące osiemnasty, kiedy pracowaliśmy razem w Urzędzie Gminy i Miasta Żuromin, zrobiliśmy rzecz niebywałą. Stworzyliśmy plany zagospodarowania przestrzennego dla dziewięćdziesięciu dziewięciu procent powierzchni całej gminy, po to, żeby tak naprawdę ograniczyć, wręcz zlikwidować możliwość budowania nowych inwestycji uciążliwych, ale to był pierwszy etap. Drugi etap to znalezienie rozwiązania na te inwestycje, które już są i takim rozwiązaniem z mojej strony jest chociażby zmiana znowu planu zagospodarowania i stworzenie możliwości budowania, budowania biogazowni przy tych obiektach, które te uciążliwe zapachy produkują. Przez ten ostatni czas, przez te ostatnie lata tego drugiego etapu nie było.
w naszej gminie. Myślę, że należy właśnie zrobić coś, żeby to, co już jest, zostało zniwelowane.
Pani burmistrz?
Tak, to co uważam za swój sukces pierwszej kadencji, to jest walka z ekspansją chlewni i kurników. Oczywiście w odpowiedzi na potrzeby mieszkańców. To jest rzecz niebywała. Gdyby nie plany zagospodarowania przestrzennego, dzisiaj w naszej gminie byłoby tych budynków inwentarskich bardzo dużo. I oczywiście y, trzeba próbować niwelować te uciążliwości zapachowe, bo nie jest wcale wielką, y, wielkim, wielką chlubą to, że jesteśmy zagłębiem y, kurnikarskim, mamy pierwszą pozycję bodajże w kraju. To nie, to nie napawa nas ani optymizmem, ani radością jako mieszkańców, ponieważ to jest więcej ujemnych stron te, tego, tego problemu.
Koszty, koszty przewyższają korzyści. Mhm.
Dokładnie tak. Ale jak najbardziej uważam, że obowiązujący w tej chwili plan i studium, które zmieniamy, należy wziąć pod uwagę chociażby wspomniane biogazownie, ale zaznaczę pod jednym, pod jednym jednakże warunkiem, zresztą to był również mój, po prostu mój warunek, jeżeli chodzi o biogazownię, do zero i pół megawata, a nie biogazownie przemysłowe, które jeszcze by generowały smród, a nie go niwelowały.
Bardzo dziękuję Państwu za spotkanie. Rozumiem, że nie mamy już czasu na swobodne wystąpienia. Pytanie do reżyserki. Bardzo króciutkie, po trzydzieści sekund, takie ostatnie pytanie o Państwa priorytety, o to, co Państwo chcą osiągnąć, na czym Państwu najbardziej zależy. Pani burmistrz, pół minuty.
To, na czym mi najbardziej zależy, to ażeby zagospodarować tereny inwestycyjne i tworzyć nowe miejsca pracy, bo uważam, że tylko w ten sposób możemy zatrzymać młodzież w Żurominie, a chcemy, żeby Żuromin piękniał, rozwijał się, więc nowe miejsca pracy, zielone parki, powstało ich wiele w Żurominie, będziemy tworzyć kolejne i, i myślę, że tylko rozwój mieszkalnictwa, praca i wypoczynek to daje rozwój tego miasta.
I, i, kontr, i kontrkandydat?
Dziękuję.
Oczekiwaniem mieszkańców jest przyjazna gmina, która się rozwija, ale żeby tak się stało, to w drugiej turze bardzo bym prosił moich wyborców, aby ponownie stawili się przy urnach i wskazali, tak jak było to siódmego kwietnia. Mam również prośbę do wyborców, którzy głosowali na Krzysztofa Jakubowskiego oraz Czarka Ossowskiego, żeby w drugiej turze wyborów poparli moją kandydaturę.
Bardzo dziękuję Państwu za rozmowę, za spotkanie. Naszymi gośćmi byli dzisiaj Aneta Goliat i Michał Bodenszac, kandydaci na burmistrza gminy i miasta Żuromin, którzy zmierzą się ze sobą w niedzielę w drugiej turze wyborów samorządowych. Dziękuję Państwu raz jeszcze. Naszym
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
widzom dziękujemy za uwagę, a kilka minut po dziewiętnastej w programie Prosto z, Maz- z Mazowsza przyjrzymy się drugiej turze.